Witam na serwerze testowym osiem sześć. Chciałem pokazać Wam, jak wygląda gra artą, dokładnie T dziewięćdziesiąt dwa. Jak wygląda czas celowania, celownik i tym podobne rzeczy.
Let's get this show on the road.
Tak właśnie mniej więcej wygląda celownik. Jedna wielka dziura na mapie. No niestety artą nie potrafię grać, nie wiem, gdzie się ustawić. Tak więc wybaczcie. Zobaczymy teraz test taki, bo coś zauważyłem ostatnio, że jak nie przyceluję, a strzelę, to często trafiam, więc zróbmy sobie teścik. Strzel na pałę.
Bardzo weszło. Co jest bardzo ciekawą rzeczą, bo jeśli arta ma tak strzelać i trafiać, no to do dupy trochę będzie. Dla czołgistów oczywiście. O właśnie. Jedna uwaliła czołg z tyłu. Ładuj się, ładuj się, ładuj się. Ach, cholera. A tu jak to wygląda? Nie, tutaj nie ma zasięgu. Dobra. Też się to zabija, tam jeszcze chcę zrobić ten test właśnie bez celowania. Po prostu nacisnąć sobie prawy przycisk myszki. Zobaczyć to jeszcze raz, czy trafię, czy nie. Ale chyba raczej nie zdążę. Dobra, może jakiegoś jeszcze ze sobą zabiorę do grobu.
Critical hit.
Dobra, to już nie się wyglądać. Nie ma co.
Bail out. This vehicle has had it.
Mniej więcej. Dzięki za uwagę, na razie.